Cześć, Pasieka Gromadzyń. Jest i ulubieniec, bo już się pytali, co z Pikusiem. A Pikuś kręci się, tylko nie podejdzie tak blisko. Coraz bardziej już ta czereśnia. Pszczoły już zbierają. Pszczoły na czereśni, jakby ktoś nie wierzył. Dosyć mocno wieje dzisiaj znowu. Wczoraj nie wiało, no ale nie licząc tego godzinnego okienka, gdzie była super pogoda, no to wczoraj było chłodniej dużo. Teraz jest około 15 stopni. Ma być ogólnie 17, ale dopiero jest po 11, więc jeszcze... Ale tu pszczół, no wiadomo, tutaj jest dużo, dużo uli. Pod samymi ulami te czereśnie, więc i pszczół będzie tutaj sporo. Nie tylko pszczoły. Także dzieje się, dzieje się. W marcu, nie wiem, wydaje mi się, że od kiedy mam pszczoły, to już 9. rok, to nie było kwitnienia czereśni w marcu. No ale ten rok naprawdę jest bardzo szybki. Tutaj na Dolnym Śląsku zaczęła się ta wiosna w lutym, no praktycznie. Zobaczymy może tam dalej, co się dzieje. Chodź Pikuś, idziemy. No, dokończę te przeglądy. No trudno, wieje, nie wieje, trzeba, bo dużo nie zostało. Tutaj jeden rząd plus te odkładówki. Pięknie też te brzoskwinie się rozkwitły. Chodź Pikuś. Gdzie on pobiegł? Z drugiej strony. Jest i Pikuś. Patrzcie, ile już tutaj mniszków. No i mamy też pszczołę na mniszku, żeby nie było, że kłamiem. Pikuś na mniszku. <laughs> Tak, tutaj są. Rozkwitły się. Pszczółki oblatują. No, mniszek jest super pożytkiem. Mega dużo daje pyłku. Nektaru też troszkę, ale mniej. Ma taki pomarańczowy kolor pyłku. O, tu widzicie na pszczółce, na nóżkach. Jest taki pomarańczowy wręcz. Jest pełno. Na każdym mniszku.
A ta pszczółka co tu zbiera? Widzicie? Jakieś tu fioletowe takie. Nie wiem co to. Tu też niebieskie. No jest kwiatów. Jest kwiatów. Trzeba im poszerzać, a nie ktoś będzie pisał, że za szybko, bo jest marzec. Ten marzec w tym roku to jest całkiem inny marzec niż w niektórych latach. Tak, tutaj pszczółki ładnie latają. Oczywiście też tu zajrzymy, patrzcie, i tu też pełno mniszków oblatywane przez pszczoły. Kupiłem już nowy namiot podobny jak ten. No, nie wiem, czy już wspominałem, musiałem kupić laptopa, więc stwierdziłem, że no nie stać mnie teraz na namiot taki, wiecie, z poliwęglanu za 3000. Więc kupiłem za 550 taki. Mam nadzieję, że też za 3 lata wytrzyma. Tutaj siałem warzywa z kilka dni temu, no w tamtym tygodniu. Czy na początku tego, Boże, już nie pamiętam. Ale widzę, że jeszcze nic tutaj nie schodzi. A ja patrzę, jak cebulka wygląda i jak czosnek. Rządki widać, zwłaszcza czosnku, dużo czosnku. Późno sadzony miał być na jesień, został posadzony na wiosnę, ale mam nadzieję, że to mu nie zaszkodzi. No, więc jeszcze tu widzicie, ziemia jeszcze nie jest taka ochwaszczona. Jak te chwasty ruszą w połowie kwietnia, to tutaj trzeba będzie plewić. Wyrosną właśnie te siane, warzywa i też kolejna robota, ale ja to lubię. Zawsze mi ktoś w domu pomaga. Czasem więcej, dużo niż ja tu robią, bo ja mam z pszczołami więcej roboty. Także czereśnie, mniszki na Dolnym Śląsku kwitną. Tutaj wiadomo, z tych odkładówek pszczoły czekają, żeby je przerzucić. A właśnie, jeszcze zobaczymy. Nie, czosnek niedźwiedzi. Też często go pokazuję tutaj. Patrzcie, jaki duży, ale jeszcze nie kwitnie. Czosnek niedźwiedzi jeszcze nie kwitnie, aczkolwiek pięknie zielono już tutaj ruszył. Tu są te kępy starsze, które kiedyś kupiłem, posadziłem, a dookoła tutaj mnóstwo jakichś takich rozsianych liści, które tutaj się po prostu z nasionek porozsiało ten czosnek. Rok temu trochę tutaj powykopywałem go, trochę przerzedziłem, ale i tak tutaj w tym centrum bardzo gęsto. Także no czosnek niedźwiedzi też pewnie za jakiś tydzień, dwa ruszy. Na razie jeszcze nie kwitnie, nie widać kwiatków, ale już dosyć duże tutaj te liście, te kępy tego są. Także widzicie, wiosna na całego.
Dobra, trzeba iść do pasieki. Pikuś widzę tam. Chodź, Pikuś, Pikuś. Nie słucha się. Dobra, idziemy. Idziemy z powrotem działać. Wczoraj skończyłem na tym, no kręciłem jak byłem przy tym, a jeszcze ostatni tam wtedy mi został. Tutaj mam reproduktorkę Primę i wczoraj sprawdziłem, matula żyje, więc fajnie. Fajnie, fajnie. Bałem się, bo wiecie, ja chyba dwie czy trzy nawet reproduktorki kupowałem w poprzednich latach i zawsze coś było nie tak. Albo nie przezimowała, albo ją nie przyjęły. Pierwszy raz to chyba z mojej winy, bo podałem do rodziny, w której no nie było już matki, ale się okazało, że gdzieś tam były jakiś czerw przeniesiony do drugiego korpusu do miodni i one sobie wyhodowały. Więc po prostu ja podałem, wiecie, do gniazda. Wszystko było tam sprawdzone, mateczników żadnych już wszystkie poniszczyłem. A na jednej ramce jakaś tam larwa gdzieś została, pociągnęły swoją matkę, no i było po reproduktorce. Ale fajne te z pyłeczkiem obnóża, gdzieniegdzie takie większe. Pięknie to wygląda. No a innym razem druga matka to mi nie przezimowała, a trzecia to chyba była podana, przyjęta, a po jakichś 2-3 tygodniach zaglądam do takiego ula odkładowego. Matki nie ma, mateczniki. Albo poleciała, bo wiecie, matki reprodukcyjne, często sztucznie unasienione, potrafią jeszcze polecieć na lot, bo one sztucznie były inseminowane i mają taką potrzebę odbycia tego lotu godowego. No i czasem polecą i nie wrócą. I chyba tam była taka sytuacja. No, ten pyłek pierwszy taki wiosenny, no to tak wygląda świetnie. Pyłek mi się skończył, jeżeli chodzi o sprzedaż. W tamtym tygodniu. Miałem aż do teraz. No i fajnie, fajnie, że nie zostało. Miodu trochę zostało, ale co to, <laughs> najwyżej miód pitny nastawię jak rok temu. Rok temu mi tam coś zostało, to wziąłem po prostu część sam zjadłem, a część przerobiłem na miodek pitny. No, postaram się wam pokazać, jak wygląda, bo już mam go zabutelkowany, ale to może nie wiem, czy dzisiaj, czy w następnym odcinku. Także został mi ten rząd, no i te odkładóweczki. Dobra, ja działam, bo jest jeszcze kupę rzeczy z innymi tutaj rzeczami do zrobienia, nie tylko w pasiece. Powiem wam, że no mam tu kilka jeszcze uli.
Więc teoretycznie, jak dzisiaj się wyrobię, zrobię sobie przeglądy, zrobię te rzeczy, które tam muszę przed świętami zrobić, jakieś tam, wiecie, sprzątania i te inne. To może jutro ma być 23 stopnie, przeniosę pierwsze z 2-3 rodzinki już do normalnych korpusów. Chciałbym tą reproduktorkę, chociaż wiecie, reproduktorki się trzyma na ciasno, to nie ma być rodzina, która będzie na trzech korpusach. Ona powinna być na jednym korpusie cały sezon, ale i tak no, z tej odkładówki chcę ją przenieść w pierwszej kolejności, żeby już po prostu mieć tutaj na pasiece, nigdzie ją oczywiście nie dowoził. Ona będzie mi służyła do tego, aby pobierać stąd larwy do hodowli matek. No na własne potrzeby, chyba że coś tam będę miał więcej, to może ci znajomi coś będą potrzebować. Zobaczymy. No tu miałem Karolinkę na 4 ramkach, już jest czerw, więc też już by się przydało ją przenieść. Tam gdzie w odkładach jest na 4 ramkach, no to wiecie, na 6, dwie są z pokarmem, to jest już ciasno dla nich, ale jeszcze myślę, że ten tydzień, jak będą trochę na ciasno, nic im się nie stanie. Później ten czerw się zacznie wygryzać, ta pszczoła zrobi się gęsto, ale mówię, jeszcze jest przynajmniej myślę, że ten tydzień na to. No a tutaj mamy rodzinkę pszczoła Melisa. Na notatce mam zapisane. O, leciutka, leciutka ramka. Trzeba zobaczyć jak z pokarmem. No tu z góry nic nie widzę. Jak jest mało, no to będzie dodawanie ciasta. No tu już jest czerw kryty. Coś tam widzę, że jeszcze nie posprzątały wszystkie pszczoły, bo na dennicy leżą jeszcze martwe. Dziwne. Ja się staram im nie pomagać. Nie wszędzie mam do wymiany. Tutaj w sumie mógłbym, jest wysoka dennica. A są łagodne, ale wiecie czemu ja dymię? Bo nie mam jak łapać ramek z góry, jak tu pszczoły siedzą. Tylko często, nawet jak pszczoły nie są bardzo agresywne, ale przeszkadza mi to, bo ja jedną ręką operuję, gdy nagrywam dla was. Inaczej jest, gdy sami sobie działamy. O, widzicie, prawie cała ramka z czerwiem krytym. To się wygryzie. Lada moment. Ile tu było ramek? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Czyli tu tylko ramka pracy wejdzie. Wiecie, ja po świętach zajrzę do uli, ale nie chcę robić takiego przeglądu jak teraz. Jedynie będę właśnie patrzył na ramki pracy. Jak one zaczną ładnie tam odrabiać, to znaczy, że rodzina jest silna i może nie za tydzień, ale za półtorej, dwa, to trzeba będzie już ten drugi korpus dodawać. Także tak jak tutaj pójdzie rameczka pracy i to będzie dla mnie wyznacznik rozwoju i siły rodziny. A jak nie ruszą, to znaczy, że jeszcze nie muszą. No, wygryza się, widzicie, nawet teraz jedna pszczółka.
Ciekawe, zobaczymy, ile tu jest tego czerwiu. Tu były 3 ramki. No, zagasł mi trochę ten podkurzacz. Jeszcze się nie rozpalił, bo dopiero rozpaliłem pierwsze ule. Pierwszy przegląd. Tu też jest sporo czerwiu, też się wygryza. I ktoś będzie zawsze marudził, ale to my powinniśmy wiedzieć, co mamy robić w własnej pasiece. Tu też jest, ale już troszkę mniej tego czerwiu. Na piątej ramce. No i na szóstej może będą jajeczka, już czerwiu nie powinno być. Patrząc na to, że tu już była ta elipsa trochę mniejsza. No, tutaj już widać, że jest pyłek i może gdzieś tam jakieś jajeczka. Czyli tutaj teoretycznie są dwie ramki z przodu. Jeżeli one są z pokarmem, to ja przeniosę jedną ramkę do tyłu. Scentruję po prostu. Ta jest dosyć pusta. No, trochę się wkurzają. Ten wiatr. Wczoraj nie było wiatru, pszczoły łagodne. Dzisiaj jest wiatr i od razu inaczej się zachowują. Tu pewnie jest pełna ramka pokarmu, ta druga. Ja ją przeniosę do tyłu. No może taka pełna nie jest, ale tak, pójdzie do tyłu. Ja sobie tu scentruję i dam ramkę pracy za chwilę. No dobra. Dajemy rameczkę pracy i będziemy obserwować. Za tydzień zajrzę po świętach, czy coś ruszyły, czy nie. To jest taki fajny wyznacznik właśnie. Czy wszystko z rodziną jest ok, czy się fajnie rozwija. Także ja lubię ramki pracy, nie wiem, no może będę miał większą pasiekę, to zrezygnuję. Nie wiem, jak jest takich zawodowych, czy oni jeszcze używają, czy nie. No wiecie, po pierwsze wyznacznik, ja widzę, co się dzieje dzięki niej, jak budują, czy nie ma nastroju rojowego, bo rodziny w nastrojach rojowych nie chcą odbudowywać. Część warozy można wyciąć razem z czerwiem krytym trutowym. No ma trochę plusów, oczywiście zajmuje czas. To jest chyba największa wada ramki pracy, że... A, jeszcze plusem jest to, że jak budują dziką zabudowę na ramce pracy, to nie poszerzają komórek w zwykłych ramkach, więc dzięki temu mamy 9 rameczek z fajnymi komórkami, takimi normalnymi na pszczołę robotnicę, plus jedna z szerszymi komórkami trutowymi, a nie, że na każdej ramce jest część tam powiedzmy jedna, nie wiem, dziesiąta, 1/8 ramki poszerzona na trutnia i później te ramki nie są no takie równe. Oczywiście to nie jest jakiś wielki problem, Ale no fajnie, jak jest to tak wszystko poukładane w tym ulu, w tym gnieździe. No i dobra, zrobiony przegląd tej mojej głównej pasieki. Lecę za chwilkę dalej do tych odkładówek. W tym rzędzie wszystko fajnie. Wszystko bardzo wyrównana siła. Na 8 ramkach praktycznie chyba każdy był ul. Dwie dodałem, czyli ramkę pracy i jedna ramka z suszem. Tam już nie będzie szły ani ramki pracy do odkładówek, ani susz. Więc widzicie, na spokojnie ten susz mam, żeby go dołożyć do każdej rodzinki. No, zwłaszcza, że tylko po jednej ramce, więc to nie było nie wiadomo jakich dużych ilości. Jakbym nie miał, dawałbym węzę. Niektórzy już dają węzę. Pszczoła, jeżeli nie ma miejsca, oczywiście będzie odprowadzać, ale no na pewno nie wolno teraz węzę wkładać w środek gniazda, bo niektórzy, no rzadko, ale kiedyś tam słyszałem, że ktoś teraz daje w środek, wiecie, czerwiu i pokazuje później, czy tam zdjęcia, filmiki, że mu odrobiły. No oczywiście, że odrobiły, bo je wychłodziłeś, musiały po prostu tą wolną przestrzeń zabudować. Więcej to zaszkodziło niż zrobiło, ale z braku laku no odrobiły, no ale czy to jest powód do chluby, to bym polemizował. Uważam, że to jest bardzo niewłaściwe zachowanie, zwłaszcza jeszcze pokazywać to innym i się chwalić, no ale cóż, bywa i tak. Dobra, ja lecę tam. Tam powinno być szybciej, bo tylko sprawdzę ten stan pokarmu, no i czy jest czerw. Tu jest jedna z rodzin, które dostały ciasto 2 tygodnie temu i widzicie, nawet dużo nie wyjadły. A miały tak mało pokarmu. Także w sumie nawet nie zaglądam, bo pokarm <laughs> jeszcze na pewno mają. Czerw myślę, że też. No ewentualnie na szybko wezmę, odłożę to ciasto i sprawdzę, czy jest rzeczywiście czerw kryty. No, szybko idzie, już większość przejrzałem. Rzut, czy jest czerw, czy jest pokarm, ale patrzcie, tutaj było ciasto i zero, wszystko wyjadły. Trzeba zobaczyć, ile mają w środku i w razie czego przynieść kolejny kilogram. Także tam nie ruszyły. Może tam słabszy rozwój jest. Tu była może silniejsza rodzina. Ewentualnie miały tam jeszcze trochę na ramkach. No ale za to tutaj to pięknie wyjadły. Ani kropelki. Także ja zajrzę, czy one to fajnie tu zmagazynowały, czy raczej przejadły. Trzeba im przynieść. Ale wydaje mi się, że i tak trzeba będzie przynieść, bo tu z góry nie widać zasklepionego pokarmu. O, tu jest czerw kryty. Dobra, nie wysuwam, bo one tu są tak ciasno, że można je pognieść.
No coś tu piją, nie? Widzicie, ale nie, przyniosę. Skoro one pobrały wszystko, to znaczy, że potrzebowały tego. No i dobra. Kolejny ciasto. Jak biorą, to nie będziemy im żałować przecież. No i dobra. Lecę dalej. No i jestem przy ostatniej. Pszczółki wyjadają resztkę ciasta. Przyniosłem kolejne, ale no trzeba poczekać jutro. Jak nie zapomnę, zajrzę, może przez noc zjedzą. Jest tu pszczoła. Jest. Także niech sobie jedzą, a ja... Aj, ten wiatr, nie cierpię, nie cierpię po prostu, zwłaszcza jak się ma folię. To powiem wam udręka. Nie ma po prostu jak zrobić dobrze przeglądu, bo wszystko wywiewa. Jakieś by się przydały powałki porobić do tych ulików i wtedy może nie byłoby tej wilgoci też w zimę. No nic, zabiorę to ciacho, damy najwyżej jutro. No powiem wam, siła tu jest tak jakby troszkę mniejsza niż w tamtych, ale tamte były wcześniejsze odkłady, te były najpóźniejsze, no i chyba jeszcze potrzebują trochę, żeby się bujnąć. No były tu dwie rodzinki zaznaczone. Ten to jeszcze nie jest taki słaby. Jakby dołożył jakąś ramkę, to spokojnie by dogonił, ale ten tutaj to jest do łączenia. Tam też miałem z dwie albo trzy rodziny takie słabsze, więc możliwe, że jutro połączę te słabiaki. Nie ma sensu czekać, bo no już kwitnie wszystko. I co ja będę czekał do czerwca? No na maj powinny być pszczoły gotowe, czyli ten miesiąc. Teraz powinno to wszystko ruszyć w ulach. Więcej, lepiej po prostu. Tej młodej pszczoły powinno się pojawić więcej i szybszy ten rozwój powinien być. No marzec to marzec, jeszcze w większości miesiąc zimowy. No wiadomo, ta pogoda była w tym roku inna, ale mimo wszystko te pszczółki akurat z odkładówek nie są w takiej sile jak normalne rodziny produkcyjne. Ale zobaczymy, powiem wam, tu są młode matki, wiadomo, wszędzie. Czasem one dostają takiego kopa, że mówię, w drugiej połowie rzepaku, co miałem w tych odkładówkach rodzinki, to dostawały trzeci korpus. I to nie chodzi o jakieś połóweczki, tylko pełne korpusy wielkopolskie. Ramka gniazdowa. Bo ja przekładałem właśnie z odkładówek do nowych uli Burnata, no i tam mam tylko takie, no takie zestawy z pełnymi korpusami. Trzy pełne korpusy wielkopolskie. Plus wiadomo, daszek i powałka. Takie zestawy kupuję.
Więc nawet już trzeci korpus szedł nie na początek rzepaku, nie były gotowe, bo to są, tak jak mówię, troszkę słabsze rodziny, ale już na akacje to już śmigały gdzieniegdzie lepiej niż normalne rodziny produkcyjne. Dobra, także to tyle w tym odcinku. Ja już przeglądy zrobiłem. Można powiedzieć, że jestem gotowy i pszczoły też do świąt wielkanocnych. Także korzystając z okazji, życzę Wam wesołych świąt, szczęśliwego Alleluja, wszystkiego dobrego dla Was i dla Waszych pszczółek. Cześć!